Już po raz ósmy odbyło się Święto Darów Lasu, tradycyjnie organizowane w miejscowości Polichty.
Jak co roku pogoda nam dopisuje przede wszystkim, z tego się cieszymy. Goście też dopisują. Myślę, że będzie zabawa do białego rana. Cieszymy się bardzo, że możemy takie święto organizować, bo ludzie się integrują. Przede wszystkim chodzi o integrację między ludźmi, a u nas tak jest.
Polichty są małą miejscowością, a mimo to potrafią się zorganizować i to nie jest jednorazowe, bo i Dzień Babci i Dziadka, i Dzień Kobiet, i bardzo ładnie przygotowują się w grupach wieńcowych i teraz Święto Grzyba. No tylko bić brawa, święto się rozwija i co roku jest coś nowego i dzisiaj już jest gwiazdeczka, w tej chwili rozpoczyna koncert, ale myślę, że w nadchodzących latach będzie jeszcze więcej, więcej atrakcji, więcej środków. Pewnie zapewne będą środki unijne, a jak będą środki unijne, no to wiadomo, że będzie można coś szerszego zaprezentować widowni. Niemniej pogoda dopisuje, ładna, słoneczko świeci, pewnie będzie zabawa do białego dnia.
Nieodłącznym elementem wydarzenia było stoisko pań z koła gospodyń wiejskich z Policht, gdzie można było delektować się pysznymi potrawami przyrządzonymi z lokalnych grzybów i innych specjałów.
Możecie skosztować pieczony chlebuś domowy, zupkę grzybową, ziemniaczki, mięsko, różne ciasta, chlebuś ze smalcem. I bardzo serdecznie dziękuję Kole Gospodyń Wiejskich, bo się naprawdę robiły.
W ramach tego corocznego święta członkowie klubu seniora przygotowali występ artystyczny, który dostarczył rozrywki zgromadzonej publiczności. Dla najmłodszych gości nie brakowało atrakcji, w tym konkursów i zabaw przygotowanych przez animatorów. Gwiazdą wieczoru był występ zespołu Jednogłośne z sekcji wokalnej klubu 21. Brygady Strzelców Podhalańskich.
Śmieją się śmiechy w ciemności i gdzie muzyka gra, muzyka gra. Nie daj mi Boże, broń Boże skosztować
Dzisiaj głównie to były piosenki wszystkim znane, znanych wykonawców Anny Jantar, Maryli Rodowicz, też takich współczesnych jak Sanah, ale też pojawiły się piosenki żołnierskie. Dlatego, bo jesteśmy zespołem z klubu wojskowego 21. Brygady Strzelców Podhalańskich z Rzeszowa.
W sumie poznałyśmy się z dziewczynami na studiach, studujemy razem już, studiowałyśmy w zasadzie 5 lat, ale poznałyśmy się dopiero na ostatnim roku. I dziewczyny zaprosiły mnie do klubu, żebym z nimi pośpiewała, no i zaczęłyśmy razem śpiewać, zaczęłyśmy jeździć na festiwale, różne właśnie takie wiejskie potańcówki, festyny i tak to już jest do teraz. <laughs>
Gdzie Was jeszcze można usłyszeć?
Podczas różnych pikników wojskowych, wydaje mi się też, że bardzo często występujemy w Rzeszowie przy okazji świąt różnego rodzaju religijnych bądź krajowych.
All I do is eat and sleep and sing, wishing every show was the last show. So imagine I was glad to hear you're coming. Suddenly I feel alright. And it's gonna be so different when I'm on the stage tonight. Tonight is super trooper, lights are gonna find me shining like the sun.
Całość imprezy uświetniła zabawa taneczna, którą poprowadził zespół Malibo. Organizacja tego wydarzenia odbyła się dzięki Radzie Sołeckiej w Polichtach, Kołu Gospodyń Wiejskich, Samorządowi Gminy Gromnik oraz Gminnemu Ośrodkowi Kultury w Gromniku.
Kaj moje kochanie, gdyby się mijaki, serduszko by chciało i co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Takiego Jonicka serduszko by chciało i co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło.